No dobrze. To jesteśmy na Deep Desert. Środkowym wlotem. Gdzie ja lecę? Na... Kurde, nie lubię tej mapy. B pięć. Gdzieś bliziutko B pięć. Są pierwsze skały na B pięć. Pierwsze skały na B pięć to będzie jaskinia. Robimy jaskinię, bo mnie jeszcze tam nie było w tym tygodniu. Środkowy wlot. Są tylko dwie jaskinie. B pięć, a następna jest E jeden. No, ludzie czekają na, jak na gwiazdkę z nieba, bo powiem ci, że naprawdę jest dużo roboty w tym, tym. Głównie Landstrat w ciul daje questów, bo to codziennie pięć questów trzeba minimum robić. Ehm, więc to... No kurna, to wymaga czasu, żeby rozwinąć postać teraz. Tam pół bidy, że musisz dwa melanżu zapłacić, tak jak tam się na początku zastanawialiśmy, bo to pff, dwa melanżu to pryszcz za każdy skill, tylko czas jest potrzebny, żeby to robić. Dobra. Pierwsza jaskinia na B pięć. Lecimy do przodu. Co tu będzie? Nie trafiłem jak zwykle. Kurior na field frag. Jak zwykle field frag. Czemu by nie? Field frag to jest oczywiście to, czego totalnie nie potrzebuję. Chętnie bym jakąś zbroję igłową przygarnął, ale oczywiście field frag dostałem. A powiem wam, że nie wiem, czy widzieliście wczoraj, ale są również poziomy zbroi i ekwipunku. Można mieć ekwipunek, nazwijmy to na plus pięć. Zaraz wam pokażę. Tylko ustawię sobie E jeden, bo tam jest następna jaskinia. Gdzieś tu. Podlecę do góry i lecimy na E jeden gdzieś dupło przyprawą. Tu dupło przyprawą? Zaraz na wylocie? Jakaś malutka przyprawa musi być. Jeszcze patrzymy za wrakami, bo tu wraki trzeba zbierać. I popatrzcie, mam rękawiczkę na plus jeden. Czekajcie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc są na zero i na z plusami. Plus dwa jeszcze nie mam ani trzy. Nie znalazłem. Nie wiem, czy można je będzie upgrade'ować. Wygląda na to, że można je tylko i wyłącznie znaleźć lepsze. Mogliby wprowadzić, bo naprawdę ten y, serwer testowy działa ładnie. No nie wiem, ile jest bugów w grze. Wczoraj wszedł bug przecież na officialu z naprawiamy, naprawianiem. Znaczy może nie wczoraj, ale w, niedawno. Dobra, lecimy. Ostatnia jaskinia. W sumie ostatnia, druga jaskinia. Dawać, dawać. <laughs> Zobaczymy, co wypadnie.
Someone's here. O! A, szarża Idaho! Może być. Lepszy rys niż nic. Może być szarża Idaho. Szarża Idaho chyba też jest średnim yy, wdziankiem. O ile dobrze pamiętam. Zaraz popatrzymy, jak stąd wylezę. Bo nie pamiętam, czy szarża była lekka, czy ciężka. Na pewno w tym tygodniu tylko dwa laby. Identyczne wloty jak zwykle. Lot krótki z B pięć na E jeden albo z E jeden na B pięć, jak to lubi. I patrzymy na szarżę Idaho. Czy to był lekki ten kurtkę? Dobrze, lekka. Lekka. dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Ciekaw jestem, czy jak się jej nauczę, to mi wzrośnie poziom trudności? Nie, umiejętności chyba nie. Chyba musi być blueprint z lepszym poziomem umiejętności. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia na streamach albo w Dune na pustyni.